Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jestem w nowym mieście na Bali. Wcześniej byłem w miasteczku Kuta, to jest takie większe miasto. Teraz jestem w małej wiosce, która nazywa się Canggu. I pomyślałem sobie tak. E, jestem uzależniony od telefonu, tak jak każdy z nas. E, używam telefonu dosłownie do wszystkiego, szczególnie w podróży. E, na przykład szukając e, dobrego miejsca, gdzie mogę zjeść obiad lub szukając, jaka powinna być cena za wynajem skutera, żeby nikt mnie nie oszukał i tak dalej. I we wszystkich codziennych czynnościach używam telefonu, więc pomyślałem sobie, co by było, gdyby zrobić sobie jeden dzień w totalnie nowym miejscu bez telefonu. Czy w ogóle jestem w stanie tak funkcjonować cały czas, czy jestem już tak przyzwyczajony lub uzależniony od telefonu, że nawet no po prostu, nie wiem, zginę bez tego telefonu po jednym dniu. Także przekonajmy się o tym dzisiaj, jest jakoś wcześnie, w miarę rano. Nie powiem wam, która godzina, bo trochę wstyd, o której wstaję, ale tu jest mój telefon, bierzemy go i proszę bardzo, koniec telefonu na dzisiaj. Wychodzimy z mojego mieszkania. Stoję przed drzwiami, chyba się wrócę, bo przypomniało mi się, że zawsze używałem zegarka w smartfonie, a teraz nie mam smartfona, więc nie mam nawet godziny. Wrócę się i wezmę swój po prostu normalny zegarek. O! I przy okazji schowam telefon, dlatego że żeby tak na wierzchu nie leżał. Po prostu, bo może ktoś ukradnie, nie wiem, boję się. O! No i wychodzimy. Razi słońce, więc założę okulary. I słuchajcie, teraz mam do zrobienia parę rzeczy. Mam w plecaku e, cały plecak pełny prania, bo dawno nie robiłem prania. Nie wiem, gdzie jest pralnia, więc muszę teraz, nie wiem, pytać na ulicy ludzi i znaleźć miejsce, gdzie mogę to, te rzeczy sobie wyprać. E, I oczywiście muszę coś zjeść. E, zawsze robię tak, że szukam sobie na telefonie jakichś najfajniejszych restauracji, sprawdzam, czy są dobre opinie, jakie rodzaje mam do wyboru i tak dalej. Tym razem e, po prostu muszę zjeść cokolwiek, cokolwiek będzie gdzieś w pobliżu. Wiecie co, o to, że znajdę jedzenie, się akurat nie martwię w ogóle, ale sam fakt, że idę sobie gdzieś przez miasto i tak naprawdę nie wiem, gdzie jestem. <laughs> Idę sobie gdzieś i idę. Później wrócę, albo nie wrócę, jak się zgubię. <laughs> Nie mam pojęcia. Właśnie rozkminiłem jedną rzecz. Zegarek ma jakąś zupełnie losową godzinę ustawioną. Dlatego, że e, nie wiem, używałem go chyba w Tajlandii ostatnio, albo w Dubaju, nawet nie wiem. I jest taki problem teraz, że ten zegarek to jest hybrydowy smartwatch, czyli godzinę zmieniasz nim tylko przy pomocy telefonu. A ja nie mam telefonu, więc mogę, mogę zapomnieć praktycznie o tym zegarku. Zapytam kogoś, która jest tutaj godzina i obliczę sobie, ile godzin różnicy jest i będę sobie po prostu za każdym razem odejmował ten czas na zegarku, albo dodawał, nie wiem. Jestem w jakiejś pierwszej lepszej restauracji, zamówiłem jedzenie i teraz e, kolejna rzecz. Czekam na jedzenie, pewnie ten czas piętnaście minut I nie mam nic do roboty, dlatego że nie mam telefonu. Zwykle byłem w tym czasie na telefonie, coś sobie sprawdzałem, nie wiem, przeglądałem sobie Facebooka czy Instagrama, a teraz nie ma co robić. Przez to, że nie mam smartfona, poznałem już y, dwójkę nowych ludzi. Tutaj zapraszam. What's your name again?
Diego and
Diego and Jada. And Jada. Jada is a professional uh, surfer. Diego lives on a deserted island and builds a city there or something. Houses.
not city, houses.
Houses, yeah.
Tropi- small tropical houses.
Yeah. So this is how cool it is when you don't use your smartphone.
No cities.
So, yeah. Zjadłem posiłek, poznałem już dwie osoby nowe, w tym profesjonalną surferkę, która jest sławna, jest sponsorowana przez największe firmy i tak dalej. W ogóle wow, dziwne, co? Zobaczcie, jak nieużywanie telefonu może być e, zajebiste. Ile, nie, ile wyszedłem z domu? Może godzinę temu e, i już co się dzieje. Dowiedziałem się w ogóle od nich, że gdzie jest pralnia, więc idę teraz do pralni. Podobno była prosto i w lewo od restauracji, więc idziemy, szukamy pralni. A po drodze pokażę wam, coś ciekawego się jeszcze stało. Jako że nie mam telefonu, więc nie mam jak dodać kogoś na Instagramie i tak dalej, to po prostu ta dziewczyna zapisała mi Instagrama do siebie na <laughs> serwetce w restauracji. <laughs> Rozumiecie to? Ja czuję się, jakbym, nie wiem, był dwadzieścia lat temu. E, więc jeżeli byście chcieli zafollowować na Instagramie e, i zobaczyć bardzo fajny profil dziewczyny, która surfuje profesjonalnie, to tutaj jest jej nazwa profilu. Podam jeszcze w opisie, jakbyście chcieli, nie, może tego nie widać. I szukamy pralni teraz. No i proszę bardzo, znalazłem. Udało się bez telefonu.
All together?
Proszę bardzo, together, yeah.
Yeah.
Zobaczmy, ile wyjdzie za moje pranie. Uh, how much is it?
Okay, wait, wait, wait. One, four. Yeah.
Oddałem pranie, dostałem kwitek, jutro z tym kwitkiem muszę przyjść zapłacić dwadzieścia osiem tysięcy rupii, czyli jakieś osiem złotych niecałe. A teraz trzeba znaleźć plażę. Nie wiem, gdzie jest plaża, ale mam wrażenie, że jest w tą stronę, więc po prostu pójdę i zobaczymy, czy dojdę do plaży. Może dojdę, może nie. Sorry, uh, ocean, ocean this way or this way?
Okay.
Ocean, there?
Yes.
There?
Yes.
Where? Ocean.
Hussein. Oh yes.
Uh, this, ocean.
<laughs> Hussein again.
Yeah, huh?
Yes.
Okay. <laughs> No, okay, thank you. Koleś nie wie w ogóle, o co chodzi. Kurwa, trzeba kogoś zapytać. No, but I need to know where's the ocean? This way? Is it ocean? Ocean.
Ocean.
Ocean beach.
Oh, you wanna Echo Beach or Batu Bolong?
Any beach.
Echo Beach, turn right, and then Batu Bolong. Turn
Which one is better? Which one is closer?
Uh, uh, I think Echo Beach, yeah.
Echo Beach? Okay.
Turn right, just right, yeah.
Okay, so here, here. Thank you. No i dobra, mamy, wiemy, że trzeba iść do przodu i w prawo. No i udało się. Mamy tam właśnie plażę. Zobaczmy, jak wygląda plaża w Canggu. To się nazywa Echo Beach, ta plaża, na którą teraz idziemy. I Jezus Maria! O, zobaczcie na to.
Ta plaża jest czarna. Strasznie ciemny piasek. Nie wiem, czy to widać teraz na kamerze, ale piasek jest, no po prostu wygląda, jakby był brudny, czarny. Jest po Filipinach, gdzie piasek był krystalicznie czysty i bialutki. Tutaj, no nieciekawie to wygląda, jak dla mnie przynajmniej. I ma jeszcze ta plaża pełno kamieni, nie wiem, czy to widać też. Patrzcie na ten piasek, jaki, to, jaki on ma ciemny kolor. Najciemniejsza plaża, jaką widziałem chyba w życiu. Nie mam przy sobie nic, żadnych kąpielówek i tak dalej, ani ręcznika, więc się tutaj nie wykąpię na razie. Ale mam już pierwszy rzut oka na to, jak tutaj plaże wyglądają. E, powiem wam, że tak, plaża jest przynajmniej bardzo czysta, bo w, w Kucie, tam gdzie byłem wcześniej, no leżały po prostu śmieci na plaży i to dużo. Tutaj nie ma ani jednego papierka i tak dalej, no ale sama plaża jest też taka, no wiecie. No na, na Bałtyku to lepsze. Ale się zmęczyłem tym chodzeniem, a trzeba teraz wracać z powrotem do hotelu, który jest naprawdę daleko, no nie wiem, z pół godziny na nogach, nie dam rady. Trzeba znaleźć jakiś, jakąś taksówkę czy coś, ale tutaj jest problem, bo taksówki też się zamawia teraz na telefonie. Tutaj mamy dwie aplikacje, Grab, to jest pierwsza, a Gojek to jest druga. Gojek to jest indonezyjska aplikacja, Grab to jest bodajże malezyjska, ta, która też jest w Tajlandii. No ale kurde, jak się nie ma telefonu, to co, na co ci te apki? Więc muszę znaleźć sobie teraz jakiś inny sposób, żeby się tam dostać do swojego hotelu. Po pierwsze, <laughs> nie pamiętam za bardzo nazwy swojego hotelu. Nazywał się Kubo coś tam. Tylko że Kubo to jest, z tego co wiem, po indonezyjsku pokój, więc tych Kubo coś tam może być dużo. No i póki co idę powoli w kierunku hotelu na nogach. Mam nadzieję, że coś mnie zaczepi po drodze. Znalazłem, nareszcie, mam! Jest, jest! <laughs> Taksówki normalne, yeah! I need to go to Kubu... Kub, Kubu! Kubu Guest House.
Kubu Guest Oh, Dulaman area.
Kubu Homestay, yeah. No, nauczyłem ich po polsku. E, dziękuję.
Nema satu.
Nie ma za co, yeah! <laughs> Czyli tak, mam taksówkę. Kosztuje trzy razy drożej niż normalnie bym zapłacił, bo to jest jakaś lokalna firemka taksówkarska. I nie wiem, gdzie jest mój hotel. Bo ta nazwa, którą wam powiedziałem, Kubu, to jednak coś się nie zgadza i facet nie mógł znaleźć, szukał u siebie na telefonie. Więc powiedziałem mu nazwę pierwszej lepszej restauracji, którą widziałem po drodze, nazywa się Bro. I pojadę tam i stamtąd chyba trafię do siebie. Zobaczymy. Dobra, wysiadamy z taksówki. Wow!
A Boże, wiecie, czemu koleś nie mógł znaleźć taksówkarz y, mojego hotelu? Bo no nie nazywa się Kubu Homestay, tylko Kubu Yogi Homestay. I taki mały błąd wystarczy, żeby to się w ogóle nie pokazywało na mapie. Ale na dzisiaj to nie koniec przygód, bo mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Na przykład muszę teraz znaleźć siłownię i na nią jakoś dojechać. Na razie robię sobie krótką przerwę w hotelu, żeby się ochłodzić, bo jest klima. Telefon leży cały czas zamknięty tutaj, zaraz zobaczmy go. O, proszę bardzo. Mm, miałem się położyć na sekundę. Rozbolał mnie brzuch. Zasnąłem na dwie godziny i właśnie się obudziłem przed chwilą. A teraz przebieramy się na siłownię i spadamy stąd. Dobra, jestem na bliskiej ulicy, jakiejś takiej większej i teraz mój plan jest taki, że e, znajdę kogoś, kto wygląda, jakby chodził na siłkę i go zapytam, gdzie chodzi, bo nie wiem, jak to inaczej zrobić. Albo ewentualnie jakiegoś lokalsa zapytam, bo oni chyba, jak tu mieszkałem, to powinni wiedzieć. W końcu małe miasteczko. Hey guys, uh, I have a question. Do you know where is any gym here? So it's this way? Straight? Only straight or?
Yeah, only straight.
Yeah?
Just follow the street.
<laughs> Wiedziałem, że lokalsi mi pomogą, bo oni wszyscy mieszkają. Dobra. Jest nawet, nie ma żadnych zakrętów, tylko trzeba iść ciągle prosto w tamtą stronę. O kurde, no i mamy problem. Teraz jest droga, która prowadzi tak i tutaj prowadzi tak. I oni coś mówili shortcut, shortcut. To wygląda mi na taki shortcut typowy. Droga odchodząca, czyli skrót. Droga odchodząca do głównej drogi, gdzieś tam idąca przez pole. Także, dobra, nie wiem, idziemy tutaj, zobaczymy. No i proszę bardzo, doszliśmy do siłowni. A tak wygląda ta siłownia, zobaczcie. Trzy ciężarki na krzyż i nic więcej. Okazuje się, że w tej siłowni nie ma bieżni, nie ma ciężarów, prawie nic nie ma. To jest taka siłka, gdzie są dwa ciężarki na krzyż chyba dla kobiet, żeby sobie pomachać i tyle. I tutaj pani pomaga mi znaleźć siłownię inną, e, taką większą. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, siłownia jaka była, wszyscy widzieliście. Była do niczego, w ogóle nie ma sensu na takie miejsce chodzić. E, pani pokazała mi gdzieś. Druga siłownia, trzydzieści osiem minut tylko na nogach. <laughs> A ja nie mam skutera, bo panowie powiedzieli mi, że tylko pięć minut, więc go nie wziąłem. E, teraz muszę się wrócić do skutera, wziąć go, przyjechać z powrotem. A Boże. Wracam się, wracam, patrzcie, co mam. Strzałkę do jakiegoś studia fitness, więc może tam pójdę, zobaczymy, może będzie lepsze. Jest, udało mi się. Boże, żeby tutaj była bieżnia chociaż. Oczywiście nie ma. <laughs> Wow. <laughs> Dobra, druga siłownia, w której nie było ani bieżni, ani ciężarów, ani niczego. E, to było takie bardziej robione pod zajęcia grupowe. Ale pani powiedziała mi, gdzie iść dalej. Muszę znowu się wrócić w to samo miejsce kolejny raz. I wtedy od głównej drogi pójść w prawo. Widzicie, jak bardzo telefon ułatwia wszystko? Jestem teraz w którym? W trzecim miejscu. Pytałem się trzeci raz już, jak ktoś na siłownię. I cały czas nie mam jej na siłowni, bo ciągle gdzieś źle mnie pokierują albo coś jest nie tak. Jestem już na skuterze. Mamy trzecie podejście do znalezienia siłowni. Jedziemy. No i udało mi się znaleźć nareszcie taki duży, duży klub fitness. Wchodzimy teraz do środka. Zobaczymy, ile to kosztuje, pewnie drogo. No i udało mi się po godzinie poszukiwań znaleźć siłownię, że to jest niemożliwe. Boże, dajcie mi z powrotem telefon. Dobra, słuchajcie, ja jestem na bieżni. Widzimy się za pół godziny, bo dzisiaj tyle będzie trwał mój workout. No i skończyłem workout, jak widzicie, już jest ciemno. Tyle mi zeszło czasu, żeby tą siłownię w ogóle znaleźć, że w międzyczasie zrobiło się późno. A teraz jedziemy do hotelu z powrotem. No i jestem z powrotem u siebie w hotelu. Eee, podsumowując ten dzień, są plusy, minusy nieużywania swojego telefonu. Do minusów należą na przykład e, takie rzeczy jak totalny brak możliwości mm, sprawdzenia, gdzie się znajdujemy i jak gdzieś dojechać. Pytanie się ludzi, jak widzieliście sami po tym, jak chciałem trafić na siłownię, czasami zawodzi. Jeden ci powie w prawo, drugi ci powie w lewo i później okazuje się, że nie możesz trafić nigdzie. Do tego zamawianie taksówek jest dużym problemem i w ogóle dojazd gdziekolwiek, bo nawet jak ktoś ci powie, jedź prosto w prawo, w lewo, prosto w prawo, w lewo jeszcze raz i później dwa razy w lewo i ty weźmiesz skuter i pojedziesz tam na skuterze, to po drodze się zgubisz trzy razy. <laughs> To jest lipa, naprawdę ciężko, ciężko znaleźć coś do jedzenia, jeżeli na przykład mamy ochotę na daną kuchnię, dany rodzaj kuchni. Nie możemy sobie wklepać, że włoska restauracja w Google Maps i sobie tam pójść. Nie da się, bo trzeba po prostu szukać i brać co popadnie. Ale są też ogromne plusy tego. Na przykład poznałem dzisiaj bardzo dużo fajnych ludzi. Sami widzieliście, e, poznałem prosurferkę. Przecież ja bym do niej się nigdy nie odezwał, gdyby nie to, że nie mam telefonu. Po prostu siedziałbym wlepiony w ekran i jadł sobie swoje śniadanie i wyszedł, jak gdyby nigdy nic. A tutaj proszę. Naprawdę e, bardzo fajne. Wydaje mi się, że po pierwsze e, nieużywanie telefonu otwiera bardziej na ludzi, dlatego że nie mając innej rozrywki zaczynamy bardziej rozmawiać z innymi ludźmi, a po drugie otwiera oczy na to, co się dzieje dookoła. Bardzo często ktoś widzę, że jest na plaży i na przykład nie podziwia tej plaży, nie patrzy się na nią, tylko patrzy w telefon. Dzisiaj byłem na plaży i podziwiałem fale, podziwiałem, jak ludzie sobie surfują, podziwiałem, jaki jest inny kolor piasku, jakieś ciekawe formacje skalne. Może gdybym był Tam z telefonem, siedziałbym wlepiony w ekran i przeglądał jakieś zdjęcia na Instagramie innych osób, które są na jakiejś innej wyspie i robią to samo co ja, zamiast być tu i teraz, cieszyć się swoim dniem. Także moim zdaniem naprawdę jest to bardzo ciekawe doświadczenie. Dużo się z tego nauczyłem i na pewno i na pewno będę starał się ograniczać social media od teraz, dlatego że no widzę, jak dużo się przez to traci. I to by było takie małe podsumowanie na dzisiaj. Dajcie znać, czy fajny pomysł, czy nie. Ja się powoli zbieram spać, bo już jest późno i widzimy się w następnym vlogu. Trzymajcie się, cześć!